We literally found their hab.
Dobra, robimy ci gdzieś tam reperkę, kurwa, bo mi się nudzi.
Wróciłem. Halo.
Dobra.
Halo.
Ja już zaraz pierdalam.
Będziemy mieli reperkę tutaj gdzieś.
Dobrej miejscówy tu, o.
Okej, to wycofujemy. Dobra, wycofaj do tych budynków za nami. Postawię tam reperkę. Ty, ale to chujnia będzie, bo ja nie mogę postawić, bo... A tu będziesz musiał, ta, wylądujesz, ja zmienię klasę, okej.
Ja postawię, no.
Postawię tam reperkę, będzie git.
Командир был снят с должности.
Command bo ale
Ricardo 108. Bardzo. Jezus. Co się teraz dzieje? Dlaczego mi sam skręcasz w lewo, debilu?
Bo jesteś kurwa, o coś się zablokowałeś, nie wiem, może.
No nie, bo byłem z tyłu. Widziałem.
Dobra, i stój tutaj.
Ah.
Dobra, i wysiądźmy i będzie trzeba to. Znaczy ty nie wysiadasz, że dwie osoby nikt nie wysiadaj. Ja albo Sler zmienimy klasy, postawimy tą reperkę i będzie git.
Wroga Helka, wroga.
Wroga Helka, tylko że to sojusznicza Helka.
No to jak on się nazywał? Ten, co strzelił do sojuszniczej Helki. Nie pamiętam.
Też nie pamiętam. Nie, to był kurwa ten, egzorcysta.
Nie, to nie był, to był jakiś random. To znaczy.
Zmieniłeś?
Chodź tu. Ta, dawaj. Musisz poczekać. Dobra, chuj, dawaj.
Wyładuję ci i sobie zmień. To postaw repera.
Ta, na sekundę. No i w pizdu, wiedziałem, że to się stanie, kurwa.
Jaki debil.
A w co ja uderzyłem niby?
W daszek po twojej prawej.
Coś tu jedzie, czołg, ty! MBT!
O kurwa! Czołg, obracaj w prawo! Za tobą jest, obracaj Krzysztof! Kurwa! Goń go w prawo, goń go! Goń go! W prawo, goń go, skurwysyna!
Najechał na nas! Kręć do tyłu!
Kręć!
Kurwa! Pierdolił w ten.
Uszkodzenia?
Chuj.
Ale... No i kurwa!
Znowu.
Musiałeś kurwa tą riperkę tu stawiać, nie? Skurwysynu!
Znaczy tu kurwa nie zrespię teraz. Chuju jebany!